Trzeciego października w obecności wiceprezesa Rady Ministrów, ministra rolnictwa i rozwoju wsi Henryka Kowalczyka odbyła się uroczystość, podczas której oficjalnie oddano do użytkowania zmodernizowany odcinek drogi powiatowej Fidury-Koziki. Całkowita wartość inwestycji to ponad osiem milionów złotych, z czego ponad pięć milionów sześćset tysięcy złotych to dofinansowanie z państwowych funduszy celowych w ramach Rządowego Funduszu Rozwoju Dróg, a ponad milion dwieście tysięcy złotych pochodzi z budżetu gminy Ostrów Mazowiecka i tyle samo z budżetu powiatu ostrowskiego. W ramach zadania wykonano nową nawierzchnię jezdni o długości dwa kilometry siedemset osiemdziesiąt metrów, poszerzono pobocza, wykonano rowy odwadniające i kanał technologiczny. Zrealizowane zadanie stanowi drugi etap inwestycji w drodze powiatowej numer dwadzieścia sześć trzydzieści dziewięć W.
Tak, bardzo proszę.
Po przecięciu wstęgi zmodernizowany odcinek drogi poświęcił ksiądz Witold Gromadzki, proboszcz parafii pod wezwaniem świętego Maksymiliana Marii Kolbego w Kozikach. W uroczystości uczestniczyli radni Sejmiku Województwa Mazowieckiego Joanna Bala, Krzysztof Winiarski i Marcin Grabowski, wójt gminy Ostrów Mazowiecka Waldemar Brzostek, radni Rady Powiatu i gminy Ostrów Mazowiecka, Adam Witkowski z firmy P W Wikrusz, wykonawca inwestycji, inspektor nadzoru inwestorskiego Krzysztof Makowski, sołtysi sołectw Koziki i Fidury oraz sołectw ościennych, a także okoliczni mieszkańcy. Zebrani na uroczystości goście zostali zaproszeni na spotkanie do pobliskiej szkoły podstawowej imienia rotmistrza Witolda Pileckiego w Kozikach, gdzie wicepremier Henryk Kowalczyk złożył gratulacje gospodarzom oraz głos zabrał starosta powiatu i przybyli na uroczystość goście.
Kolejne, ale te dwa duże nabory, które już były kierowane właściwie na wszelkie możliwe zadania, jakie sobie samorząd wymyślił, co jest niezwykle cenne, bo tutaj nie było żadnego narzucania inwestycji, rodzaju inwestycji. Tutaj samorząd, no jeden, jak na przykład burmistrz Ostrowi, to wniosek na szkołę, ktoś inny na drogi. Starostwo oczywiście zdecydowanie te pieniądze przeznacza na budowę dróg, stąd pewnie w tej kadencji tych dróg powiatowych będzie zbudowana rekordowa ilość, myślę. Jeszcze raz gratuluję, niech dobrze służy wszystkim, byleby tylko zachować umiar w prędkości, bo droga jest naprawdę znakomita, żeby nie skończyła się dla kogoś nieszczęściem, ale myślę, że to już Odpowiedzialność kierowców, ale rzeczywiście gratuluję i niech ta droga dobrze służy.
Panie premierze, panie starosto, ja bym chciał podziękować w imieniu mieszkańców naszej gminy, gminy ostrowskiej, za te pieniądze niebagatelne, duże. Bez tego wsparcia, panie premierze, byśmy tę drogę razem z panem starostą budowali przez kilkanaście lat, żeby nie dłużej.
Ale byście nie rozpoczęli.
Dziękuję. Albo, albo byśmy w ogóle tak, nie, nie zaczęli. Panie starosto, na pana ręce, dlatego samorządu powiatu ostrowskiego podziękowania, bo gdyby nie tu przychylność pana starosty, radnych, na czele z panią przewodniczącą, również tej drogi by nie było. Co prawda tereny tutaj, panie premierze, panu nie muszę mówić, mamy, jak to mieszkańcy mówią, pszenno-jałowcowe, pszenicę sieją, jałowiec zbierają, także bardzo biedne. I bez wsparcia, bez tych pieniędzy rządowych i e, jakichkolwiek pieniędzy zewnętrznych nie bylibyśmy w stanie tego robić. Także potrzeby są. Pan premier dojechał do nas z dobrej strony przed żwirówkiem. E, także na, na, naocznie zobaczył, że, że ta droga potrzebuje kontynuacji i liczymy na wsparcie, na pomoc.
Dziękujemy bardzo właśnie za, za oddanie kolejnego odcinka drogi. Nasze drogi się robią coraz piękniejsze. No i liczymy oczywiście na więcej.
Mamy nadzieję, że ta droga będzie dokończona e, dalej. No, czekaliśmy długo na tą drogę, ale było warto. Było warto. Jest droga piękna i naprawdę dziękujemy z całego serca.
Tak, to też się przyłączam jako sołtys do, do tych rzeczy, do, tych, do tego wszystkiego i także czekaliśmy długo, ale efekty widać. No.
Zamierzamy, oczywiście zaczynamy od map, jak Państwo wiecie, bo tak się ten y, proces zaczyna. Po wykonaniu map przechodzimy do prac projektowych. Po uzyskaniu pozwolenia już będziemy szukali środków w czasie. I zostało, tak jak pan premier powiedział, trzy kilometry. Tu zrobiliśmy prawie trzy i drugie trzy zostało. Jest to jednak ważne z punktu widzenia nie tylko tutaj samego powiatu, bo łączymy sześćdziesiątkę z węzłem na Goszewo. Także myślę, że dobry pomysł i będziemy próbowali.
To kolejna inwestycja w powiecie ostrowskim dofinansowana z państwowych funduszy celowych w ramach Rządowego Funduszu Rozwoju Dróg, dzięki czemu poprawia się ich stan i bezpieczeństwo użytkowania.